Cześć. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj mam taką przynętę. To jest Snake dziewiątka od Seweryna Tatarucha. SEWRO Custom Baits. Ciekaw jestem strasznie tego produktu. Jak on się zachowuje. No dzisiaj zobaczymy, czy coś uda nam się złowić na tego Snake'a. Rzut pod drzewko. Szybkie podbicia, to już jest wiosna, to już nie ma co przesadzać, że nie. Praca niesamowita tej przynęty. Bardzo mi się podoba ta praca tej przynęty. No, jeszcze nie ma ich w produkcji i w sprzedaży. To są prototypy, siedzi. A, a więc jednak piękne uderzenie. Niestety spadł. Spadł i urwał nam ogonek. Tak się, tak się kończą właśnie, tak się kończy łowienie na, na przynęty. Ale zobaczmy, bez ogonka, może bez ogonka też coś się zmieści w to. Nie ma tej pracy już bez tego ogonka, to faktycznie. No ale cóż zrobić?
Proszę bardzo. SEWRO Custom Baits bez ogonka. Działa? Działa! Oj, ale mi tu idzie, nie zatrzymam go. Na tym ultralajcie. Nie mogę go zatrzymać. Duża ryba, fajna ryba. Fajny rybson. O, poszedł. <laughs> Zobaczcie. Sewro. Sewro, nawet bez ogonków, to twoje gumy są bardzo, bardzo dobre.